In the late 1960s, the British announced they would soon be leaving the Arabian Gulf for good, ending treaties that had bound them to the region for more than a century. British military power had kept the Arab people of the southern Gulf secure from enemy threats. British diplomats had dictated their foreign affairs. Now, the seven Emirates and their rulers would have to stand alone in an increasingly complicated and dangerous world.
Witam Was w zapowiadanej serii z wyjazdu do Emiratów, Tadżykistanu i Uzbekistanu. Bardzo dziwnego wyjazdu, ale pełnego ciekawych kadrów. Przylot pominę, jak i opicie tego wydarzenia zakupioną na Okęciu polską wódką. Pozwolę sobie rozpocząć od dnia kolejnego.
Witam Was ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, najmłodszego chyba kraju, w którym do tej pory byłem. Gdy w 1968 roku Wielka Brytania oznajmiła, że wycofuje się z Zatoki Perskiej, postanowiono utworzyć oddzielne państwo z rejonów obecnego Kataru, Bahrajnu, no i przyległych terenów. No ale oczywiście, jak to w życiu bywa, nie potrafili się oni ze sobą dogadać, więc Bahrajn i Katar ogłosiły niepodległość, a z pozostałych terenów w 1971 roku utworzono właśnie Zjednoczone Emiraty Arabskie. My jesteśmy z chłopakami w Abu Dhabi, drugim co do wielkości emiracie tego specyficznego kraju, o którym Wam za chwilę jeszcze opowiem. Zanim Wam coś opowiem tutaj jeszcze dodatkowego o tym kraju, to ciekawostka, byliśmy właśnie w sklepie, kupiliśmy sobie troszeczkę wody do picia, bo jest strasznie gorąco. Jakieś 38 stopni jest, ale jest Ramadan i nie można tego pić na ulicy. Tak więc będziemy się zaraz kitrać gdzieś po jakichś bocznych uliczkach, żeby <laughs> napić się wody. No ale słuchajcie, no tak tutaj już jest. Prawda, Grzesiek?
Oczywiście. Ale znam takiego, co wypił wodę.
Też takiego znam.
W momencie powołania do życia tego młodego kraju w 1971 roku mieszkało tutaj 180 tysięcy osób. W samym tylko Emiracie Dubaj 60 tysięcy, a w najmniejszym Emiracie Adżman, uwaga, leciuteńko ponad 4 tysiące mieszkańców. Tak więc był to naprawdę bardzo mały kraj. Większość, praktycznie w 100% ludności mieszkającej tutaj wtedy to byli Arabowie.
Panie, to jest tak gorąco, że pupa mi się topi.
Obecnie Arabowie i Persowie to jakieś 42% mieszkańców, ale uwaga, tylko 19% jest obywatelami Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jakieś 50% tego kraju to mieszkańcy pochodzący z subkontynentu indyjskiego. Pozostali pochodzą głównie z Filipin. 65% osób wyznaje islam i to jest dla mnie ciekawostka, bo myślałem, że wyznawców islamu w takim kraju jak Zjednoczone Emiraty Arabskie jest przeważająca większość. Dodatkowo 22% osób to analfabeci. Zapewne wynika to z tego, że jest tutaj po prostu bardzo dużo osób przyjezdnych, pracowników fizycznych z bardzo biednych rejonów świata, o czym Wam za chwilę opowiem. Jest mega, słuchajcie, strasznie gorąco, duszno. Praktycznie jedynymi osobami, które tutaj chodzą, jesteśmy my, no i właśnie ci wspomniani pracownicy fizyczni z Filipin, Indii i właśnie podobnych rejonów.
Imigracja do Emiratów jest bardzo duża. Świadczy o tym fakt, że w wielu mniejszych miastach jest coraz więcej robotników z Indii, Bangladeszu, Pakistanu i Chin niż rdzennych mieszkańców kraju. To stwarza duże problemy społeczne dla każdej ze stron. Z jednej coraz trudniej jest znaleźć kandydata na męża czy żonę ze względu na bliskie powiązania, a z drugiej są to ogromne grupy pracowników fizycznych opłacane o wiele gorzej niż rdzenni mieszkańcy kraju, czy chociażby osoby białe.
O, pięknie.
Raj, nie?
No. <laughs> Robisz dobre gesty dla muzyki. No.
Kraj ma bardzo specyficzny ustrój polityczny, bo jest tak zwaną Federacją Emiratów. Krajem rządzi prezydent szejk, szefem rządu jest premier szejk, a w Emiratach rządzą tak zwani emirowie. I w tych Emiratach władza jest dziedziczona z ojca na syna.
Od chwili powstania kraju rząd starał się pomóc wszystkim swoim obywatelom. Dostawali oni za darmo działki i zajmowali się hodowlą warzyw i owoców. Dotacje były duże i bezzwrotne. Z czasem zmienił się jednak sposób hodowli. Teraz Emiratczycy stali się zarządcami tych poletek, a do pracy zatrudniają przybyszów z Pakistanu i Bangladeszu. W 1976 roku w przemyśle petrochemicznym pracowało 174 kierowców, z czego 117 to byli Emiratczycy. Obecnie coś nie do pomyślenia. W zea mieszkają i pracują ludzie, których można podzielić na trzy klasy. Pierwszą i najważniejszą są rodowici właściciele wszystkich dóbr tu zlokalizowanych, czyli Emiratczycy. Druga grupa to specjaliści i współudziałowcy, na ogół mała grupa białych, a trzecia grupa to fizyczni pracownicy. Tych jest tutaj najwięcej i ich głównie zobaczycie na ulicach Abu Dhabi czy Dubaju.
Pogoda jest dobijająca autentycznie, ale sobie tak chodzimy tutaj, zmierzamy do takiego ogromnego meczetu. Najgorsze jest to, że nie mamy kart SIM, bo jesteśmy tu tylko jeden dzień. To już nic nie kupowaliśmy. I tak naprawdę troszeczkę w ciemno idziemy, szukamy tego miejsca. Mamy tylko zdjęcie jakiejś mapki, no ale okej. A tutaj klimatyzowany przystaneczek. Na zewnątrz 38 stopni. Można wejść na chwilę, ochłodzić się, nawet jak się nie czeka na autobus. A potem i tak trzeba wyjść na ten straszny upał. Ach. Tu jest bardzo wielu Rosjan na każdym kroku. Takich młodych, którzy zapewne uciekli przed mobilizacją, ale jak słyszą polski język albo widzą polską flagę, Robert ma w kolorach jeszcze na plecaku, to tak spod oka przyglądają się na nas. Jebać ich. No i dobra, widzicie? To jest wielki meczet Szejka Zajeda. Postaramy się tam wejść. Wiecie bardzo dobrze, że ja sakralnych rzeczy nie lubię zwiedzać. I nigdy tego praktycznie nie robię. Ostatnio nawet pod filmem z Neapolu jakieś disy miałem na ten temat. Ktoś mnie disował, że nie zwiedzałem katedr, tylko mówiłem o kupskach na chodnikach. No ale tak już mam. Natomiast tu się chłopaki uparli, żeby do tego meczetu wejść, więc wejdę ja. Jeżeli się nagrywać nie da, to spróbuję przynajmniej GoPro, a jeżeli nie, to opowiem wam, jak było.
To jest genialna rzecz po prostu. Absolutnie genialna, słuchajcie. Uff, butelki uzupełnione, żeby się cichaczem gdzieś napić. I idziemy dalej do meczetu. No trudno, zabrali mi mikrofon na wejściu. Dostałem tylko numerek do odbioru. No ale dobra, przynajmniej można nagrywać. Numerek na potwierdzenie. Przynajmniej można nagrywać, mam nadzieję, że coś będzie słychać.
Polityczna aktywność szejka Zajida bin Sultana al-Nahyana doprowadziła do zjednoczenia 7 niezależnych emiratów i utworzenia w 1971 roku jednego państwa. Budowa meczetu z inicjatywy szejka rozpoczęła się w 1996 roku i trwała 11 lat. Plac budowy o powierzchni przekraczającej 12 hektarów zlokalizowano we wschodniej części miasta. Włączając obszar ogrodów i parkingów, kompleks meczetu zajmuje aż 22 hektary. Budynki ustawiono na sztucznie usypanym wzniesieniu, 9 metrów nad poziomem gruntu. Głównym architektem świątyni był Syryjczyk Józef Abdelki. Budowa była olbrzymim wyzwaniem logistycznym, pracowali przy niej robotnicy z aż 38 firm podwykonawczych. Ostatecznie koszty budowy zamknęły się w 545 milionach dolarów. Budowę ukończono w 2007 roku, 3 lata po śmierci szejka Zajida. Kompleks Wielkiego Meczetu stał się miejscem, gdzie wybudowano mauzoleum szejka. Złożenie jego ciała na terenie meczetu było pierwszą uroczystością, jaka zdarzyła się w tym miejscu po zakończeniu budowy. Świątynia jest 8. największym meczetem świata.
Wyszliśmy, a mikrofony mi również oddali. Zobaczcie, trochę się ściemniło. Tam jest meczet za plecami. My tam się dostaliśmy pod ziemię. Oddali mi mikrofony. Mam nadzieję, że podobało wam się te kilka ujęć, które nagrałem. My się powoli już zwijamy do naszego hotelu, który mamy na lotnisku. Nie mówiłem wam o tym, ale nie bez powodu się tam znajduję, bo dziś nad ranem wylatujemy do Uzbekistanu, a stamtąd mamy już samochód od razu z lotniska wynajęty do Tadżykistanu. Tak więc tak naprawdę zapraszam was dopiero teraz na prawdziwą wyprawę. W międzyczasie zapomniałem wyłączyć te mikrofony i one się praktycznie rozładowały, ale trudno, zdarza się. Chłopaki dopadli jakiś transport za grosze do naszego hotelu. Tutaj taksówki są regulowane z góry, tak więc nie da się tak, że ktoś was natnie, ale da się też oczywiście jakieś takie prywatne osoby zagadać i za grosze dojechać. Tak więc do hotelu za chwilę dojedziemy, ja podładuję mikrofony i widzimy się zapewne na lotnisku nad ranem.
10 o'clock, you're feeling wavy. Way too early to be hazy. Start a 10 job 'cause you're fucking crazy. Yeah, you back in the game and you don't feel ashamed. Always want me at your parties. Like me next to a Bacardi. 'Cause you know I'm spinning faster than a Harley. Yeah, you still in the game, but you don't feel ashamed. You just close your eyes when you wish to be free. You look up to the sky and call on me.